Wbrew pozorom większość kredytów konsumenckich nie jest zaciągana z zimnej kalkulacji, natomiast z potrzeby ucieczki od bólu emocjonalnego, psychicznego lub społecznego. To często nie są decyzje racjonalne, tylko obronne. Cześć, z tej strony Iwona z bloga jak zmienić swoje życie kropka p l i w tym filmie opowiem Ci, dlaczego się zadłużamy i jak wykorzystać świetne techniki psychologiczne do tego, aby sobie z długiem poradzić i jak podejść do spłacania długów. Zaciągnięcie kredytu działa jak taki szybki zastrzyk dopaminy, czyli hormonu nagrody. Gdy jesteśmy przetłoczeni, niespełnieni, czujemy się gorsi od innych, mózg chce natychmiastowego ulżenia tej sytuacji. Zakup nowego telefonu, nowej torebki, wakacji na raty daje nam natychmiastową ulgę i czujemy, że jesteśmy kimś. Ale to jest dokładnie ten sam mechanizm, który działa przy uzależnieniach od jedzenia, od alkoholu, od używek, od hazardu. To nie różni się z biologicznego punktu widzenia. Cały czas mówi się o tym, aby zapisywać wydatki, ale w tym przypadku ważne jest, aby również zapisywać emocje, które towarzyszą Ci przed zakupem czegoś na kredyt. Na przykład chcę coś kupić, bo czuję się gorsza od znajomych, bo mam zły dzień, bo chcę komuś coś udowodnić. Po tygodniu zobaczysz, że Twoje zakupy nie mają nic wspólnego z Twoimi potrzebami, tylko z emocjami. Często ludzie biorą sobie na głowę raty, kierując się tym, że lepiej coś kupić niż wynająć. Kosztem spokoju. To jest jeden z największych mitów finansowych, że raty to jest inwestycja. No bo przecież nie będę płacić komuś, jak mogę już spłacać sobie kredyt, płacić na swoje. I ten argument brzmi logicznie, dopóki nie zajrzymy do tych wszystkich liczb. To jest finansowa pułapka. Zaciągasz kredyt na mieszkanie, płacisz dwa razy więcej niż jego wartość przez trzydzieści lat. Wynajmując, płacisz za elastyczność, za możliwość zmiany lokalizacji w bardzo szybkim terminie. Brak kosztów napraw, remontów, ubezpieczeń. W rzeczywistości kupno na siłę tylko dlatego, że boisz się wynajmować, powoduje, że żyjesz w ciągłym napięciu. Wszystko staje się podporządkowane racie. A przecież spokój psychiczny ma największą wartość, a nie widać go w tabelkach. To tak zwany punkt zakotwiczenia. Raz zasłyszane zdanie, czyli na przykład raty są korzystniejsze niż wynajem, staje się Twoim punktem odniesienia, nawet jeśli nie pasuje do Twojej sytuacji. Zastanów się, czy dzisiaj mogę wziąć kredyt bez poczucia niepokoju, że coś innego muszę poświęcić? Jeśli nie, decyzja jest prosta. Spokój psychiczny to kapitał, jednak trudno go wycenić. Może masz trzydzieści, czterdzieści lat i masz siłę, ale również pojawia się presja wieku.
A to właśnie presja czasu to potężny motor napędowy decyzji finansowych. W społeczeństwie panuje takie przekonanie, że do czterdziestki musisz mieć swoje mieszkanie, dziecko i stabilizację. A dlaczego? No bo potem już jest za późno. Ten społeczny przymus sprawia, że to właśnie częściej kobiety, a nie mężczyźni, podejmują przyspieszone decyzje finansowe, które mają zaspokoić oczekiwania innych, rodziny, znajomych, społeczeństwa, może Instagrama, ale nie swoje. W psychologii mówi się o takim społecznym zegarze. To jest niepisana norma, kiedy powinnaś osiągnąć określone etapy życia. Ten zegar często wprowadza ludzi w stres, w poczucie porażki, wywołuje potrzebę nadrobienia braków materialnych, często właśnie na kredyt. Teraz doskonałe, ale proste ćwiczenie. Napisz na kartce, czego tak naprawdę chcesz, bez koleżanek, bez rodziców, bez pomocy Instagrama. Wyciszenie tych wszystkich głosów z zewnątrz jest to pierwszy krok do odzyskania kontroli nad swoimi pieniędzmi, nad swoim życiem. Nie możesz spać. Siadasz w nocy przy Excelu, patrzysz w te tabelki i widzisz, że to się nie spina. To jest moment prawdy. Masz dochody, może nawet niezłe, ale mimo to często korzystasz z karty kredytowej, oszczędności są zerowe albo symboliczne i spłacasz jedynie raty z kolejnych wypłat. A do tego dochodzi presja szybkiego życia, że wszystko ma być tu i teraz. A co na to neurobiologia? Mózg nienawidzi niepewności i wtedy aktywuje się ciało migdałowate. Kiedy nie kontrolujesz finansów, aktywuje się strach, przez co robisz jeszcze więcej nieprzemyślanych zakupów i jeszcze więcej nieprzemyślanych decyzji. Jest to błędne koło. Zastosuj regułę kolorów, bo one świetnie działają na nasz umysł, więc jeżeli masz tabelki w Excelu, w arkuszu Google, bądź na kartce, na czerwono zakreśl wydatki zbędne, czyli takie, które nic nie dały, na przykład zachcianki. Kolorem żółtym wydatki, które można zoptymalizować. Kolorem różowym wydatki niezbędne lub takie, które dają wartość. Takie wzrokowe bodźce jak kolory działają lepiej niż cyfry. Uruchamiają emocje i pomagają zapamiętać błędy. To jest prosty hak, który przekształca zwykłą tabelkę w mapę twojej psychicznej wolności. Czasami patrzysz na innych ludzi, którzy wrzucają idealne zdjęcia na sociale, mają piękny dom, wspaniały samochód, zawsze dzieci ubrane w markowe ciuchy i myślisz, oni tu mają wszystko ogarnięte, a ja jestem do tyłu. Jaka jest prawda? Wielu z nich nie śpi po nocach, bo na pokaz wszystko się błyszczy, ale pod spodem długi pod korek, kredyt refinansowany kredytem, zaległe raty i lęk, że to się wszystko rozsypie. To, co widzisz u innych, to jest złudzenie optyczne finansowego sukcesu. Zauważ, ludzie nie dzielą się swoimi długami, tylko swoimi sukcesami, a ty porównujesz swoją sytuację do ich wersji wyretuszowanej. Zamiast porównywać się do innych ludzi, zacznij porównywanie do samej siebie sprzed trzech miesięcy. Na przykład, ile procent mniej wydajesz na zachcianki? Ile razy świadomie odmówiłaś sobie kredytowania rzeczy?
Ile złotych odłożyłaś więcej niż wcześniej. Właśnie twój postęp to jest jedyna miara. Zadłużasz się, bo chcesz mieć wszystko na już, bo nie chcesz czuć się gorsza. Skoro inni mają, to ja też muszę. To nie brzmi jak potrzeba, to brzmi jak ból, w którym status równa się posiadanie. Social media wywołują w nas taki lęk niedoboru. To się nazywa FOMO. Każde scrollowanie wywołuje takie uczucie, że inni mają więcej niż ja. Że wszyscy mają coś, czego ja nie mam. W efekcie kupujesz drogie ubrania, kupujesz sprzęt na raty, aby nie odstawać od innych. Zrób teraz listę pięciu rzeczy, które chciałaś ostatnio kupić, ale się powstrzymałaś. Obok zapisz, ile zaoszczędziłaś i co realnie straciłaś. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków nic nie straciłaś. Powtarzaj takie proste zadanie co miesiąc. Uczysz wtedy dzięki temu swój mózg alternatywnej drogi dopaminowej. Nie przez zakup, tylko przez decyzyjność. Chcesz mieć wszystko szybko, bo chcesz zredukować ból, dlatego że inni mają, to ja też chcę. To jest ucieczka przed emocją, która mówi, jeżeli teraz tego nie zrobię, to będę dziś do tyłu ze wszystkim. Brak, pustka, gorszość to są emocje, które uruchamiają nasz układ limbiczny. A on nie zna logiki, zna tylko jedno. Ja chcę poczuć się w tym momencie lepiej. Ja potrzebuję ulgi. I wtedy pojawia się impuls, jak sobie coś kupię, to po prostu poczuję się lepiej. To jest pętla natychmiastowej gratyfikacji. Widzę, że inni coś mają, to ja czuję się gorzej. Kupuję, czuję ulgę. A w konsekwencji zostaję z ratą i z wyrzutami sumienia i czuję się gorzej. Zastosuj zasadę trzy W przed każdą większą decyzją finansową. Po pierwsze, wstrzymaj się, nie kupuj nic od razu. Odłóż to na siedem dni. Psycholodzy mówią, że taki impuls mija po czterdziestu ośmiu godzinach. Po drugie, wypisz powód. Czy jest to potrzeba, czy to jest chęć dorównania innym. Po trzecie, wybierz przyszłą wersję siebie. Czy ta decyzja cię wzmacnia, czy cię osłabia. Zastanów się, czy jeżeli teraz nie jesteś w stanie zbudować spokoju, to czy z kredytem ci się to uda? To jest pytanie, które trzeba sobie zadać na głos. Czy chcesz zbudować wolność na długach? To jest takie porównanie jak chęć wejścia na szczyt z plecakiem pełnym kamieni. Kredyt to jest kontrakt z bankiem, który mówi: oddam ci więcej niż wzięłam przez x lat. Ale to zdecydowanie nie rozwija, tylko ogranicza. Ludzie mają tendencję do przeceniania korzyści krótkoterminowych i niedoceniania konsekwencji długoterminowych. Dlatego kredyt na dziś zawsze wydaje się bardziej kuszący niż spokojna przyszłość za pięć lat. Dlatego często wizualizuj konsekwencje, a nie nagrody. Nasz organizm potrzebuje dopaminy. Pytanie, skąd ją bierzemy? Dopamina to nie jest hormonalna nagroda za sukces. Dopamina to jest zachęta do działania i często do bezmyślnego działania. Ona uzależnia od powtarzalnych nagród, na przykład przyszła nowa paczka i jest zadowolenie.
Natomiast przestaje działać, kiedy nie dostaje impulsów. Stąd bierze się głód nowych zakupów. Czyli im częściej karmisz swój mózg emocją związaną z zakupem, tym mniej potrafisz cieszyć emocją, stabilizacją i oszczędzaniem. Dlatego trzeba nauczyć dopaminę nowej drogi. Przesunąć ją z konsumpcji na postęp. Możesz zamienić uzależnienie od wydawania na uzależnienie od kończenia zadań. Stwórz dla siebie tabelkę spłat kredytów, na przykład w arkuszu Google, gdzie każda spłacona rata jest zaznaczona na zielono. Ten wizualny postęp będzie bardzo motywował do działania. Zastanów się, czy wolisz kredyt i pseudo uznanie od ludzi, czy wewnętrzny spokój i wolność. Czy twoim celem jest wolność, czy jest akceptacja społeczna? Co możesz zrobić? Zastosuj zasadę, inwestuj tak, by nikt nie zauważył. Jeśli coś nie buduje twojego majątku, nie kupuj tego dla pokazania. Ustal swoją osobistą definicję sukcesu. Taką, która nie zależy od rzeczy, które można kupić. Obserwuj i zapisuj momenty, kiedy nadchodzi taka potrzeba, aby zaimponować innym. Świadomość to jest pierwszy krok do odzyskania mocy decyzyjnej. Warto zadać sobie pytanie, czy chcesz wpaść w uzależnienie i lęki przez zadłużenie, czy chcesz zbudować piękne życie, które nie musi błyszczeć. Dług nie kończy się w banku, nie kończy się w tabelce. Dług wnika w psychikę i robi tam więcej szkód. Przewlekły stres finansowy podnosi poziom kortyzolu, a to z kolei wpływa na podejmowanie gorszej decyzji. Czyli im bardziej jesteś zadłużona, jest większa szansa, że pogorszysz ten stan. Warto wprowadzić bezpieczny rytuał. Codziennie przez pięć minut zapisuj wydatki. Stwórz nawyk finansowego wieczoru. Raz w tygodniu z muzyką, z herbatą i z tabelką. Celebruj najmniejsze sukcesy. Wtedy, kiedy na przykład spłacisz kolejne zadłużenie. Nie skupiaj się na promocjach. Odłóż dwadzieścia złotych. To są mikrozwycięstwa, które regulują psychikę. I nie oszukujmy się, oszczędzanie, inwestowanie, planowanie budżetu nie daje takiego zastrzyku dopaminowego. Jest to czynność nudna, ale to właśnie ona daje wolność na przyszłość. Często potrzebujemy nowości, a inwestowanie, oszczędzanie to jest powtarzalność, to jest dyscyplina. To dlatego tak trudno zacząć, a jeszcze trudniej wytrwać. Ale jest też druga strona, to właśnie ta nuda tworzy przewidywalność, a z kolei przewidywalność tworzy bezpieczeństwo. Nazywaj dni, w których zajmujesz się finansami, na przykład budżetowa niedziela. Korzystaj z trackerów, tabel kolorowych. Mózg lubi wizualizację postępów. I pamiętaj, nie porównuj się do ludzi z Instagrama, tylko do siebie sprzed trzech miesięcy. Wtedy dopiero zobaczysz realny rozwój. Nawyk oszczędzania na przyszłość to jest coś takiego jak mycie zębów. Jest to nudne, jest to codzienne, ale jest niezbędne, aby nie bolało. Niestety ludzie często cieszą się, że coś stracisz, dlatego że łatwiej im znieść wtedy swoje porażki.
To jest niestety bolesne, ale to jest prawdziwa część życia w społeczeństwie. W grupach społecznych, gdzie większość ludzi nie realizuje swoich celów, osoby, które się wyróżniają, są ściągane w dół. To się nazywa efekt kraba w wiadrze. Jeden chce wyjść, reszta go wciąga z powrotem. Dlatego często jak komuś się noga powinie, społeczeństwo odczuwa ulgę. Nie licz nigdy na zrozumienie. Nie licz, że ktoś będzie cię głaskał, kiedy będziesz mówić: ja wolę oszczędzać niż wydawać. Ale licz, że ktoś za trzy lata zapyta, jak to zrobiłaś? Zacznij tworzyć społeczność z takimi wartościami, które ty akceptujesz, które dla ciebie są ważne. Poszukaj grup tematycznych, które skupiają ludzi wokół finansów, na przykład jakieś fora, kanały na YouTubie. I uwaga, najważniejsze, chroń swoje decyzje przed komentarzami ludzi, którzy nie mają życia, jakie ty chcesz mieć. Prawdziwą ceną wszystkich zadłużeń jest ilość kłótni, których by nie było, jeżeli nie musielibyście liczyć każdego grosza. Ilość wieczorów, kiedy nie możesz zasnąć, bo boisz się kolejnej raty. Ilość sytuacji, kiedy odmawiasz dziecku na przykład dodatkowych zajęć, bo nie ma z czego opłacić. Jeżeli twoją decyzją jest spokój, to każda decyzja finansowa, czy to nas do tego zbliża, czy nas oddala. Zrób razem z rodziną lub z partnerem mapę wspólnych celów. I często nie chodzi tu o marzenia, ale uczucia, jakie chcecie mieć za pięć lat. Następnie porównaj je z decyzjami finansowymi. Wprowadź zasadę żadnych kolejnych rat, żadnych kolejnych kredytów, póki nie przeszło to przez filtr naszej mapy. Bo wolność nie oznacza mieć wszystko. Wolność to nie musisz się niczego udowadniać. No dobrze, ale jak sobie poradzić teraz ze spłacaniem kredytów? I teraz są dwie możliwości. Zacznij od najmniejszego kredytu albo od najwyżej oprocentowanego zadłużenia. Kiedy zaczniesz od najmniejszego kredytu, pojawi się szybkie poczucie zwycięstwa, czyli ta natychmiastowa nagroda. To jest emocjonalny sukces, który nakręca cię do dalszego działania. A jeżeli zaczniesz od długu z największym oprocentowaniem, to matematycznie pozwoli oszczędzić najwięcej na odsetkach. Zrób sobie symulację takich dwóch scenariuszy w tabelce i wybierz ten, który cię najbardziej motywuje. Pamiętaj, ucz się i działaj. Spokój jest ważniejszy od opinii innych. Motywacja zewnętrzna, czyli żeby mnie podziwiali, trwa krótkoterminowo. Motywacja wewnętrzna, czyli żeby mieć spokój, daje trwałą zmianę nawyków. Dlatego uczenie się i działanie jest często nudne, ale ono daje siłę i daje efekty. Daje spokojny sen, decyzje bez lęku. Daje również poczucie wpływu. W te finansowe niedzielę zadawaj sobie pytanie, czy to, co robię dzisiaj, daje mi spokój na jutro. A na koniec zachęcam do subskrypcji kanału, aby dołączyć do mojej społeczności. Widzimy się w kolejnym odcinku.